sześćset osiem, pierwsza laktacja, trzydzieści dwa litry, wycielona dwudziestego czwartego września. sześćset osiemdziesiąt dziewięć, pierwsza laktacja, dwadzieścia siedem litrów, pokryta dwudziestego siódmego marca.
Czytaj.
sto szesnaście, dwadzieścia pięć litrów, pokryta piętnastego marca, cielna.
Która laktacja?
Pierwsza. trzysta pięćdziesiąt pięć, pierwsza laktacja, dwadzieścia sześć litrów, pokryta dwudziestego drugiego czerwca, cielna. sto trzydzieści jeden, pierwsza laktacja, dwadzieścia siedem litrów, pokryta dwudziestego czwartego marca, cielna. czterysta czterdzieści dziewięć, druga laktacja, trzydzieści dziewięć litrów, pokryta szesnastego czerwca, cielna. dwieście sześćdziesiąt cztery, druga laktacja, trzydzieści dziewięć litrów, pokryta dwudziestego piątego sierpnia, cielna. sto siedemdziesiąt sześć, pierwsza laktacja, trzydzieści dwa litry, kryta jedenastego września.
Mhm.
trzysta dziewięćdziesiąt siedem, pierwsza laktacja, dwadzieścia cztery litry, wycielona, pokryta trzeciego sierpnia. dwieście trzydzieści dziewięć, druga laktacja, trzydzieści litrów, pokryta czternastego października. trzysta trzydzieści trzy, pierwsza laktacja, dwadzieścia sześć litrów, pokryta piątego sierpnia. Cielna. zero czternaście, druga laktacja, dwadzieścia trzy litry, pokryta czternastego maja, cielna. czterdzieści dziewięć sto pięć, pierwsza laktacja, dziewiętnaście litrów, pokryta dziewiętnastego kwietnia, cielna. Trzecia laktacja, wycielenie osiemnastego listopada,
pięćset czterdzieści dwa numer.
pięćset czterdzieści dwa. pięćset dziewięćdziesiąt cztery, trzecia laktacja, wycielenie piętnastego listopada.
zero zero siedem, pierwsza laktacja, wycielenie trzeciego grudnia. dwieście dziewięćdziesiąt czwarta laktacja, dwadzieścia pięć litrów, pokryta szóstego maja. Sztuka cielna. sto sześćdziesiąt cztery, druga laktacja, dwadzieścia pięć litrów, pokryta szóstego maja, sztuka cielna. pięćset osiemdziesiąt pięć, pierwsza laktacja, dwadzieścia osiem litrów, pokryta dwudziestego trzeciego kwietnia, cielna. czterysta sześćdziesiąt pięć, pierwsza laktacja, dwadzieścia sześć litrów, wyci-, zacielona szesnastego czerwca, cielna. Sztuka w pełnym biegu.
Niech zostanie.
czterysta czterdzieści cztery, druga laktacja, trzydzieści cztery litry, pokryta dziesiątego września.